Siedzi następny. Ale jaja. Widzowie, kilka minut po tamtej rybie przypłynąłem na miejscówę i znowu siedzi ryba. Ale jaja. Nagrywa się, nagrywa się, dobra. Ten chyba nie będzie duży. Albo może chociaż. O, ale wariat. O, ale idzie. Ło, troszkę mniejszy. 170, 180. Spróbujemy go tak wyciągnąć.
Ten widać, że już jest dużo słabsza ryba. O, ale klocek. O. Ma siłę skurczybyk. O. Spróbujemy go. Spróbujemy go podebrać. Jest nasz! Jest, kurwa. O. Muszę go wziąć do środka. Niestety. No tak. 188. Piękna rybka. Wypuszczamy ją do wody. Super, dała walkę dużą. Także wypuszczamy go do wody. Bydlaka. Ładnie powalczył. 188 cm. Piękna ryba. Jaki ma brzuszek. Uciekaj do domu. Uciekaj. Chwilę niech odpocznie. Tu jest taka spokojna woda, także o, troszkę go natlenimy. O, pięknie poszedł. Super, łowimy dalej. Dobra, to by było na tyle. Tak jak widzieliście, te dwa sumy wpadły. Super dzień, naprawdę.
Dawno takiego dnia nie miałem. Gumeczka Dragon Lunatik robi jednak robotę. I tak jak widzieliście tutaj, ta guma złowiła dwie ryby. Hak jest żyletka dalej. Guma troszeczkę jest pokieraszowana tutaj, takie jedno rozcięcie, jakby szczupak ją chycił. No i ogólnie rewelacja. A jak chcecie być na bieżąco, to wbijajcie na mojego Instagrama. Tam wszystkie relacje są na bieżąco, także będziecie wszystko wiedzieć. A tymczasem lecę do domu. Piona.